I jak przygotować się do matury z matematyki w 2 miesiące? Zrobimy to tak. Ja w każdym filmiku rozwiążę jedno zadanie z tej matury, więc jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, to to jest właśnie moment, aby to zrobić. Zaczynajmy. Pora na zadanie drugie, czyli działania na potęgach. To jest również pewniak maturalny. Potęgi na maturze trzeba znać, będą się pojawiały pewnie w jednym krótkim zadaniu, ale też w różnych dłuższych zadaniach do wyliczenia. Całe zadanie zacznę od tego, że 0,5, czyli 5 dziesiątych, zamienię na 1 drugą. To jest pół, to jest pół, wszystko się zgadza. Jeżeli wykładnik potęgi ma w sobie minus, to ten minus powoduje odwrócenie tej liczby, czyli po prostu zapisuję ją do góry nogami, więc do góry będzie piątka, na dole będzie czwórka i po odwróceniu minus znika, także tutaj zostaje już 1 druga. A teraz jak podnieść 25 czwartych do potęgi 1 drugiej? Musicie wiedzieć, że potęga 1 druga oznacza pierwiastkowanie, czyli jeżeli mamy 25 czwartych do potęgi 1 drugiej, to to jest inaczej pierwiastek z 25 czwartych. Czyli pierwiastkuję piątkę i pierwiastkuję czwórkę, otrzymuję 5 drugich. 5 drugich to 2 całe i 1 druga, czyli inaczej 2,5, odpowiedź C. I wróćmy na chwilę do tego potęgowania. Jeżeli w tym miejscu byłby inny ułamek, to wtedy korzystacie z takiego wzoru, który jest w tablicach. A do potęgi m przez n to jest pierwiastek n tego stopnia z a do potęgi m, czyli ta liczba wędruje w to miejsce, a ta liczba wędruje w to miejsce i mamy odpowiedni pierwiastek. Link do arkusza masz w moim bio. Pamiętaj tylko, aby otworzyć link w przeglądarce, bo tylko wtedy będziesz mógł pobrać PDF-a. W kolejnym filmie bardzo fajne zadanie, bo dowód. A ja czekam na Wasze komentarze.